Nauczyć, jak to jest wydawać z siebie dźwięk.
dwanaście lat temu, tak to się <laughs> toczyło.
Wow.
Wieczór z kulturą emitowany był dwie godziny wcześniej. My jeszcze byliśmy na Pan Pani. No ale...
I mówiłam chyba trochę szybciej niż teraz.
<laughs> No ale ym, jest kilka wątków, które myślę, że się tutaj nam przeplotą również w dzisiejszej rozmowie. Tutaj ten rozwój chóralistyki w Polsce od dwa tysiące dziesiątego roku chyba nabrał tempa.
Tak, tak, bardzo. Bardzo, bo ja chór Akademii Medycznej wówczas, potem Uniwersytetu założyłam w dwutysięcznym roku.
Mhm.
To, no, to, to było takie pionierskie dosyć to, co gdzieś tam robiliśmy w, w grupie młodszych chórmistrzów. Potem chór N F M-u, wtedy Filharmonii w dwa tysiące szóstym roku. Potem w dwa tysiące, też na pewnych zasadach takich autorskich i innych niż standardowo postrzegane chóry, czy też funkcjonujące chóry zawodowe w Polsce. Potem Polski Narodowy Chór Młodzieżowy, taki projekt, który jest, był, jest wciąż pograniczem, takim przedsionkiem przede wszystkim do zawodowstwa, ale też jest na pograniczu kształcenia solowego i kształcenia śpiewaków w, w stronę solowego śpiewu oraz dyrygentów chóralnych, czyli mamy taki projekt pomiędzy. No i rzeczywiście dużo, dużo się zdarzyło. Wiele osób się przewinęło przez te wszystkie projekty i dzisiaj chóralistyka polska, myślę, jest jak cały nasz świat muzyczny, ale jest na zupełnie innym poziomie.
Mhm. Wprowadziłaś też ty na ten poziom choćby chór N F M-u. Były nagrody, płyty znakomite, sporo tych płyt w twojej kolekcji, nie wiem, kilkanaście co najmniej.
W sumie z wszystkich moich płyt dwadzieścia dwie.
Mhm. A w tym dwa tysiące dziesiątym ile ich było, nie? Jedna może, albo w ogóle.
Tak, wtedy było. Wtedy ich było właśnie kilka, bo to był właściwie z chórem, głównie z chórem Akademii Medycznej, a z N F M-u, z chórem Filharmonii wtedy była dopiero jedna.
Mhm. No właśnie. Mhm. To tutaj nagrywana w sali koncertowej Radia Wrocław.
Tak, słowa dźwiękiem malowane.
Piękna zresztą płyta. No to pytanie oczywiste, czy w, chór, w Wałbrzychu będzie chór?
W Wałbrzychu jest już chór.
<laughs> Jest, tak, no jest, to prawda.
Prowadzi go Ewa Gądek, to jest taki chór właśnie melomanów, pasjonatów.
Mhm. Tylko właśnie melomanów, tak.
Tak.
Mhm.
Natomiast na pewno jak najszybciej chciałabym utworzyć chór dziecięcy i myślę, że Filharmonia będzie takim miejscem, gdzie ta chóralistyka dziecięca w Wałbrzychu i w regionie będzie scentralizowana.
I chciałabym do Filharmonii Sudeckiej wprowadzić więcej muzyki wokalno-instrumentalnej i muzyki z udziałem chóru właśnie. Oczywiście nie, niezbyt wiele, bo jednak orkiestra symfoniczna jest tam zespołem budującym te instytucje i w ten zespół jakby z oczywistych względów chciałabym inwestować i ten zespół rozwijać. Natomiast myślę, że właśnie między innymi z powodu rozwoju zespołu warto, żeby grał on, żeby orkiestra grała również rzeczy z chórami i myślę, że jest to również dla melomanów bardzo atrakcyjna forma. Natomiast no, nie ukrywam, że sala jest, ma swoją kubaturę um, ograniczoną, a więc wielkość tych dzieł będzie też musiała być dopasowana do wielkości sali.
Oczywiście tu na marginesie w tym temacie się jeszcze spotkamy z Małgorzatą Podzielny, natomiast trwa już, zdaje się, nabór do nowego chóru dziecię, dziewczęcego Narodowego Forum Muzyki. To też fajny pomysł, prawda?
To jest genialny pomysł i, i od lat gdzieś tam się ten temat przewijał, bo yy, no, te dziewczynki takie trochę poszkodowane były.
No właśnie, chór chłopięcy tak, a gdzie dziewczyny?
<laughs> Tak, moja córka przecież strasznie chciała śpiewać w chórze N F M-u, a był on tylko dla chłopców i dopiero syn mógł tego, tej przyjemności doświadczyć. A teraz już dziewczynki będą też mogły, także to, to świetny pomysł.
Mhm. Można się przebrać za chłopaka. <laughs> Pół żartem, pół serio. Był kiedyś taki film, <laughs> ale na szczęście nie będzie trzeba już tych przebieranek uskuteczniać. No i jeszcze jeden tutaj wątek w tej rozmowie się pojawił. Dopytałem cię wtedy, czy to jest twój czas. Te dwanaście lat później jesteś profesorem już Akademii, cały czas w Akademii Muzycznej w, we Wrocławiu. Mnóstwo się zdarzyło. No i teraz wymyśliłaś sobie inny pomysł na życie. Um, Powiedziałaś też, uczę się czegoś nowego, więc czas na naukę też, też czegoś nowego, filharmonii, tak?
Tak, to jest właśnie ciekawe jest bardzo słuchać siebie sprzed dwunastu lat.
Prowadzenia filharmonii.
I tak mi też utkwiło właśnie, ta, utkwiła mi ta ostatnia y, kwestia, bo, bo to akurat się bardzo nie zmieniło. To znaczy ja dokładnie mam takie samo podejście, jak okazuje się dwanaście lat temu. Ja trochę jestem takim niecierpliwym duchem, to znaczy ja, ja potrzebuję mieć wyzwania, ja potrzebuję właśnie mieć motywację do tego, żeby robić coś, coś nowego, poszerzać jakiś, jakąś tę moją strefę komfortu, no bo rzeczywiście filharmonia i funkcja dyrektora naczelnego jest taką przestrzenią, w której jeszcze, z którą jeszcze nie miałam do czynienia. I um, mimo że chcę zatrudnić zastępcę, który właśnie będzie odpowiadał za sferę finansowo, kadrowo, administracyjną, to i tak jako dyrektor naczelny Odpowiadać będę za wszystko i, i ilość wiedzy, informacji, odpowiedzialności będzie jakaś taka precedensowa.
No będziesz musiała przejrzeć te wszystkie umowy, pod-, zobaczyć, co podpisujesz i tak dalej.
Tak, tak, zarządzenia.
Mhm.
Dzisiaj miałam spotkanie kolejne z panią dyrektor Łaganowską. Cudowna, wspaniała kobieta, życzliwy, otwarty człowiek. Jestem przekonana, że w dużym stopniu dzięki właśnie jej postawie i takiej otwartości to prze-, ta, ta zmiana nastąpi w dużo łagodniejszy sposób niż gdy mogłaby nastąpić, gdyby tej, tej otwartości nie było. Dzisiaj bardzo dużo tematów poruszyłyśmy, jeszcze jesteśmy umówione na kilka spotkań. No bo mimo, że instytucja jest powiedzmy niewielką, jak w porównaniu na przykład do N F M-u, w którym dotychczas funkcjonowałam instytucją, to, to jest dużo, dużo się tam dzieje i tych sfer funkcjonowania pozaartystycznych jest, jest bardzo, bardzo dużo i bardzo się cieszę, że mogę odpowiednio wcześnie wdrożyć się w te, w te sfery i gdzieś tę naukę zdobyć na tyle wcześnie, żeby kiedy już ta odpowiedzialność na mnie spadnie pierwszego września, abym mogła już z odpowiedzialnością pełną i z wiedzą pewne decyzje podejmować.
Czyli jesteś de facto dyrektorem naczelnym, ale też artystycznym?
Tak.
Łączysz te dwie funkcje.
Tak, łączę te dwie funkcje, natomiast um, chciałabym... Y, oczywiście y, orkiestra będzie pracować z dyrygentami symfonicznymi, z dyrygentami, y, którzy będą specjalistami w, w pracy z orkiestrą. Na razie nie przewiduję zatrudniania dyrektora artystycznego orkiestry. Y, Chciałabym, żeby orkiestra mogła doświadczyć pracy z różnymi dyrygentami, których uda nam się, mam nadzieję, zaprosić, którzy będą chcieli przyjechać do Wałbrzycha w tym sezonie.
Mhm. Czyli Bartosz Żurakowski wraz z Elżbietą Łaganowską odchodzą.
To znaczy, to jest jeszcze, Bartosz Żurakowski jest zatrudniony na etacie, w związku z tym forma współpracy i no to jest kwestia do uzgodnienia jeszcze i rozmowy z panem Bartoszem. Natomiast jakby założenie moje jest właśnie takie, żeby z różnymi dyrygentami się tutaj móc kontaktować. I jeśli orkiestrze, jeśli mi spodoba się współpraca z jakimś wyjątkowo dyrygentem, bo też chcę podkreślić, że trudno tu na pewnym poziomie kompetencji dyrygenckich mówią, mówić o tym, kto jest lepszy, a kto jest gorszy. W wielu przypadkach, i jestem przekonana, że w tym też tak będzie, chodzi o to dopasowanie się, to znaczy jak ten klucz do zamka, tak? Znaczy dyrygent musi wyjść naprzeciw potrzebom orkiestry, a orkiestra musi wyjść naprzeciw temu dyrygentowi, żeby móc coś wartościowego przez kolejny sezon czy sezony sobie dać wzajemnie. I Właśnie chciałabym znaleźć taką, takie idealne dopasowanie, albo przynajmniej potrzebne na ten moment, ważne dopasowanie na zasadzie dyrygent, orkiestra i we współpracy z orkiestrą być może docelowo tego właśnie dyrektora orkiestry również znaleźć.
Też takim zwyczajem Filharmonii Sudeckiej w ostatnich sezonach były rezydencje dyrygenckie. Przewidujesz coś takiego?
Tak, to jest bardzo ciekawy i wartościowy program Narodowego Instytutu Muzyki i Tańca, który działa w dwie strony. Z jednej strony wspiera młodych dyrygentów, a z drugiej strony daje też orkiestrze kontakt na stałe z kimś, takim rodzajem asystenta, można powiedzieć, przy orkiestrze. I owszem, zamierzam również napisać wniosek o, do tego programu o właśnie jakiegoś, zobaczymy jeszcze kogo, bo to jest też kwestia tego typu, że trzeba kogoś zaproponować. Ale właśnie ten dyrygent rezydent jest, jeszcze jest kompozytor rezydent, drugi bardzo ciekawy program, w którym też chciałabym wziąć udział, ponieważ z drugiej strony ta moja potrzeba wspierania młodych artystów jest też jednym z głównych takich zadań, które sobie założyłam w pracy w Wałbrzychu.
No tak, to prawda.